Witajcie na kanale Dzieciaki Testują. Dzisiaj pokażę Wam książkę, czy też raczej komiks od wydawnictwa Jaguar. Prawdziwe przyjaciółki. Jest to książka przeznaczona dla dzieci, myślę, w wieku szkolnym, ponieważ właśnie główne bohaterki chodzą do szkoły. Właściwie zaczyna się ten komiks w momencie, gdy Sara idzie do przedszkola. Sara była bardzo przywiązana do swojej mamy i nie chciała iść do tego przedszkola, ale w końcu przyszedł czas, że musiała do niego pójść. No i w przedszkolu poznała Adriannę. Stały się w końcu najlepszymi przyjaciółkami i miały niesamowite pomysły na wspólne zabawy, miały ogromną wyobraźnię, bawiły się ze sobą super. Trzeba jeszcze ym, wspomnieć, że Sara była jedną z piątki rodzeństwa i jej młodsze rodzeństwo było w podobnym wieku i starsze również w podobnym, a ona właśnie tak po środku czuła się często samotna, ale miała Adriannę. No i dobra, miała przyjaciółkę Adriannę, lecz gdy zaczęły, gdy dorastały, poszły później do drugiej klasy, no to Adrianna już też zaczęła się przyjaźnić z innymi dziewczynkami. Tutaj akurat chłopak ją pocałował. Sara chciała ją uratować od tego, a okazuje się, że ona właściwie tego chciała. No ale tak, była tutaj w ich klasie grupa, grupa z liderką, jedną dziewczynką liderką. No i Adriana do tej grupy należała i Sara też chciała. O, tutaj jeszcze był ważny wątek, ponieważ Adrianna się wyprowadziła wcześniej i tutaj Sara jest inną dziewczynką, która była w rodzinie zastępczej właśnie w jej pobliżu, w jej klasie również. No ale Adrianna wróciła. Bardzo dużo się dzieje, bardzo dużo się dzieje. Rzeczy takich, z którymi myślę, że większość dziewczynek mogłoby się utożsamić. Dziewczynek z drugiej, trzeciej, ze starszych również klas, ponieważ właśnie to są takie sytuacje, które myślę spotykają na co dzień też właśnie dziewczynki. Pojawia się zazdrość o przyjaciółkę, pojawiają się jakieś tam niedomówienia. Dzieje się tutaj wszystko to, co dzieje się również w prawdziwym życiu. Sarę z nerwów tutaj na przykład też boli brzuch. Sara tutaj też często ucieka od problemów, siedząc później na przykład w krzakach. Więc bardzo można się utożsamić z tą bohaterką oraz również z jej koleżankami, których trochę tutaj jest i o ich właśnie perypetiach przeczytamy w Prawdziwych Przyjaciółkach. Myślę, że książka przypadnie do gustu zwłaszcza dziewczynkom, jest pięknie zilustrowana i czyta się ją bardzo szybko. Piękne wnętrze, bardzo mm, takie życiowe treści porusza i myślę, że spodoba się wielu dziewczynkom. A o książce więcej przeczytacie na blogu, w opisie do filmu jest link, zapraszam Was tam gorąco i dziękuję już za uwagę. Pozdrawiam, do usłyszenia.